Siema wszystkim, jak to was, mam nadzieję, że dobrze. Dzisiaj pokażę wam, jak mieć darmowe Robuxy. To nie są żadne haki, nie musicie nic zainstalować, tylko wystarczy zwykła przeglądarka. No i pierwsze, idziemy na Microsoft Rewards. No i jak klikniemy Sign In, to będzie error. Microsoft Rewards is not available in this country or region. No i to jest normalne, bo w Polsce nie ma oczywiście. No i idziemy na Chrome Web Store i wpisujemy ZenMate V P N. I to, te pierwsze, to, to jest to. I klikamy dodaj do Chrome. No i za chwilę będzie. <clears throat> Tylko musisz sprawdzić. No i będziesz na stronce innej. No i teraz idziemy do Microsoft Rewards. No i pokazuję dalej, że nie jest w tej, e, w tym kraju. No i trzeba zrobić tak. Idziemy e, w taki puzelek i klikamy Free V P N ZenMate, to co mieliśmy. I teraz będzie tour, więc kliknijcie Close. No i teraz, jak widzi, nie wiem, czy widzicie, ale wchodzimy, piszę best location, klikamy w Germany, bo tak będzie, i klikamy w United States. No i mamy. No i wychodzimy z tego i klikamy sign in. <clears throat> No i jestem na swoim koncie i mam czterysta dwadzieścia pięć pońców. No i jak mieć te darmowe Robuxy? Trzeba robić questy. Będzie codziennie praktycznie. Już zrobiłem część questów. <clears throat> No oczywiście nie zrobiłem tych, co nie mogę. No i na przykład masz suggested reward. No to e, tutaj nie zawsze będzie Roblox Digital Code. No to musicie inaczej zrobić. Wchodzicie w tutaj i klikacie Redeem. I szukamy Roblox. No i tutaj będzie Roblox Digital Code. No i klikamy w to. I można dać jako swój cel. Yy, trzeba po prostu rozwiązać questy. Jak będziecie mieli te tysiąc pięćset pońców, wchodzicie w Roblox Digital Code i wszystko będzie działać. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko będzie pomocne. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!